Chyba wszystko, jeżeli chodzi o Rossmann. W Biedronce kupiłam tą limitowaną, gigantyczną butelkę płynu micelarnego z BeBeauty. Myślałam też o tych innych wersjach, bo wiem, że też są do cery chyba wrażliwej, trądzikowej, ale co z tego, co mi pisało się, tamte bardzo podrażniają oczy, a ja szukałam tego płynu właśnie do tego, aby zmyć wieczorem nim makijaż, dlatego kupiłam tą większą butlę, nie żałuję. Świetny produkt, chyba już go nie ma w tym momencie w Biedrze, ale tylko dlatego, że ona się pojawiała raz na jakiś czas, także jeżeli będziecie następnym razem i jeżeli będzie ta duża butelka, to bierzcie, bo to naprawdę fajny płyn micelarny. W aptece kupiłam też wodę termalną Uriage, to taki już klasyk. Kupiłam też z polecenia pani, która właśnie obsługiwała w aptece, żel do mycia buzi, ale też może być stosowany jako szampon i właśnie ja w tym celu go stosuję. Jest to żel z firmy Uriage DS, który jest przeznaczony właśnie dla osób, które mają problemy ze skórą głowy, tak z głowy, taki jaki mam ja. I na razie używa mi się, właśnie używałam go też w Polsce. Używa mi się go bardzo dobrze, on jest w takiej tubce, wygląda w ten sposób. Oczywiście on nie będzie się nadawał do wszystkich. Pani w aptece zapewniała mnie po tym, kiedy opisałam jej właśnie mój problem, że ten właśnie środek powinien się z nim sobie poradzić bez żadnego problemu. A nie wiem, będziemy testować, zobaczymy. I też w sumie z Waszego polecenia kupiłam taki preparat emulsję Squamax, która tutaj zawiera 5% kwasu salicylowego, a także 20% mocznik. Ja w poprzednim filmie z zakupami z Polski, który był kilka miesięcy temu, pokazywałam salicylol, który jest bardzo gęsty, przypominający syrop na kaszel. To jest taka emulsja, którą się o wiele łatwiej rozprowadza na skórze. Można stosować go też między innymi na skórę głowy i on właśnie złuszcza delikatnie i też sprawia, że wszystkie inne środki, jakieś leki ewentualnie, które będziemy używać później na skórę, o wiele po prostu lepiej się wchłaniają. I rzeczywiście używam go już kilka razy i o wiele łatwiej się go aplikuje też na skórę i o wiele łatwiej się też go zmywa. Chociaż ja z salicylem też jakoś nie miałam specjalnego problemu, ale jeżeli szukacie czegoś takiego, to Wam polecam i dziękuję bardzo osobie, to chyba była Raptorka, jeśli się nie mylę, która właśnie poleciła mi ten środek. Ja zapłaciłam za niego 16 zł i 80 groszy. Dzięki też mojej Wice stałam się posiadaczką tej bardziej łagodnej wersji toniku Lotion P50W, czyli dla skóry wrażliwej z Biologique Recherche. Będziemy testować. Aha, i jeszcze chciałam Wam pokazać dwa produkty od Ziai, której dam jeszcze jedną szansę. I sklep firmowy Ziaja w Białymstoku jest w Galerii Alfa, jakby ktoś szukał. I ja o tej serii liście Manuka, która wyszła właśnie latem, słyszałam bardzo dużo, ona zbiera bardzo dobrą opinię na wszelkich portalach tych wizaż i innych blogach, które właśnie recenzują różne kosmetyki i pomyślałam sobie, że spróbuję. I wiele z Was mówiło mi o toniku. Kiedy pokazałam Wam to zdjęcie, mówiła mi o toniku właśnie takim delikatnie złuszczającym. Część z Was mówiła, że żel jest fantastyczny. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego toniku złuszczającego, to pewnie to możecie się właśnie skusić na ten.
I jeszcze przy okazji chciałam Wam powiedzieć o czymś, długo wahałam się, czy w ogóle wspomnieć o tym, ale wiadomość jednej z Was utwierdziła mi w przekonaniu, że powinnam o tym wspomnieć. Otóż kiedy kupowałyśmy z siostrą razem te kosmetyki, kiedy sobie przeglądałyśmy, ja oczywiście zauważyłam, że krem, który kupiłam, jest to złuszczający krem z kwasem migdałowym na noc. I pomimo tego, że zawartość tego kwasu migdałowego jest dość niska, bo tylko 3%, czyli idealnie będzie się nadawał dla osób, dla początkujących, które właśnie zaczynają przygodę z kwasem migdałowym. Kiedy moja siostra zapytała się, czy trzeba korzystać z filtrów przeciwsłonecznych, pani, może dlatego, że to nowy produkt, nie wiedziałam o tym, w każdym razie powiedziała nam, że nie, no bo przecież ta seria wyszła latem i można ją stosować bez żadnego problemu. Musicie uważać z tym, bo wiem o tym, że dostałam wiadomość od jednej z Was, że właśnie kupiła sobie ten krem i pani w sklepie też jej powiedziała, że nie ma konieczności stosowania filtrów, a na opakowaniu wyraźnie jest napisane, że w ciągu dnia należy stosować filtry przeciwsłoneczne, pomimo tego, że zawartość tego kwasu nie jest wysoka. I no, pamiętajcie o tym, że gdziekolwiek się pojawia jakieś kwasy, zawsze trzeba stosować filtry, aby nie narobić sobie krzywdy. Dobra, wracając do kosmetyków. Kupiłam właśnie ten krem na noc, którego mam zamiar używać za kilka miesięcy. Ja poczekam z nim. On na początek może dać odwrotne efekty, bo na początku może troszeczkę nas wysypać, później powinien nam tą skórę oczyścić i tutaj jest napisane, że liście manuka mają bardzo fajne właściwości, działa jako kompres na rany i podrażnienia naskórka, ma właściwości antybakteryjne, może pomagać właśnie w problemach skóry o podłożu bakteryjnym, a także grzybicznym, zmniejsza infekcje, głęboko oczyszcza naskórek. I jeżeli właśnie Wy macie takie problemy, to szczególnie Wam polecam zainteresowanie się całą serią tych kosmetyków. I jeszcze kolejna rzecz, to jest taka pasta do głębokiego oczyszczenia twarzy przeciw zaskórnikom. Generalnie jest to peeling, który jest gęsty, ma duże drobiny i albo go kochacie z tego, co mi pisałyście, albo go nienawidzicie. Nie będzie się nadawał dla osób o bardzo wrażliwej cerze z tego względu, że może ją podrażnić, ale przy takim zapomniałam słowa, umiarkowanym stosowaniu, przy takim przemyślanym stosowaniu to może się całkiem dobrze sprawdzić. I jeżeli ja nie zauważę jakichś super rezultatów na mojej buzi, to pewnie po prostu wykorzystam go jako peeling do całego ciała, bo tak też można pewnie go zastosować. I to wszystko, jeżeli chodzi o kosmetyki takie pielęgnacyjne. Teraz pokażę Wam kilka kolorowych, a jeszcze nie kłamię, przepraszam. Kupiłam jeszcze maskę. W tym momencie pokażę Wam tylko jedną, bo tą drugą już wykorzystałam. Jest to maseczka Dermomax. Ta jest akurat oczyszczająca z 20% glinką. I właśnie wiele z Was mówiło mi, że ta maseczka naprawdę świetnie działa. A kupiłam jeszcze nawilżającą i spokojnie ta saszetka wystarczyła mi na kilka razy. Kupiłam ją w Hebe, tutaj jest 10 ml i ona kosztuje To dużo 10 ml bardzo. Zazwyczaj w maseczkach mamy 2 albo 3 ml. W Hebe kosztuje 4,50 i tamta spokojnie wystarczyła mi na 3 razy, do tego jeszcze moja mama też mogła je wykorzystać. Jakoś nie zachwyciła mnie specjalnie, ale może dlatego, że moja skóra nie była w jakiejś takiej strasznej, odwodnionej kondycji wtedy. Ale jeżeli wasza jest, to pewnie się sprawdzi. Możecie spróbować, to nie jest jakiś taki ogromny koszt, ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzała ta. I już, aha, i jeszcze nie wiem, czy Wam powiedziałam, ale też w aptece z polecenia pani farmaceutki kupiłam żel do higieny intymny, ziołowy, łagodny, taki z mydlnicy lekarskiej, bo szukałam jakiegoś, ale wybór jest ogromny i po prostu zwariowałam, nie wiedziałam, na co patrzeć. I zdecydowałam, że posłucham rady pani, która sprzedaje w aptece. Dobra, teraz kilka rzeczy z kolorówki i pierwszą z nich jest to taka trwała matowa pomadka z firmy Sephora w kolorze numer 01, to jest Always Red, która jest bardzo trwała, trzeba ją umiejętnie nałożyć na usta. Ja w sklepie próbowałam później, próbowałam inne też jeszcze kolory, ale zanim ją zmyłam, bo jest naprawdę bardzo trwała, tutaj wszędzie dookoła byłam czerwona, po prostu jak jakiś Rudolf, nie wiem kto może, clown właściwie bardziej, taki rozmazany, jak Joker z tego, z Batmana. Kiedy właśnie testowałam te różne kolory, myślałam też nad innym odcieniem, troszeczkę bardziej malinowym, ale w końcu siostra mi powiedziała: Aga, bierz czerwony, on do Ciebie chyba będzie lepiej pasował i czerwony jest taki właśnie uniwersalny odcień i dlatego właśnie kupiłam sobie to. Pewnie zobaczycie mnie kiedyś w jakimś filmie z nią na ustach. I kolejna czerwona rzecz, z której jestem bardzo zadowolona, jest to lakier do paznokci z Maybelline Forever Strong Super Stay Gel Nail Color 7 Days. Bardzo długa nazwa. Ja mam go w dwóch odcieniach, ale jeden zostawiłam w Polsce przez pomyłkę. Pierwszy z nich to Rouge Passion albo Passionate Red 08, który mam w tym momencie na paznokciach i nie uwierzycie mi, bo nie wiem, czy wiecie o tym, czy nie, ale u mnie lakier na paznokciach się zupełnie nie trzyma, a z tym lakierem spokojnie mogłam go nosić przez 4 dni, 5 dni takich normalnych, codziennych prac, zmywając, grzebiąc się razem z synem w piasku, pływając też w jeziorach, dlatego jestem bardzo zadowolona z efektów, jakie daje. I też kupiłam go, ten akurat chyba kupiłam w Rossmannie za 12 zł, później już tej promocji nie było, ale widziałam go w Naturze i tam kosztuje 10, chyba niecałe 11 zł, dlatego jeżeli szukacie fajnego lakieru do paznokci, to koniecznie, koniecznie sprawdźcie te. Są też jeszcze inne kolory, ja zdecydowałam się na czerwień i taki cielisty kolor, którego też nie mogę Wam teraz pokazać, ale trzy warstwy dają taki efekt prawie praktycznego krycia i jest to taki delikatny róż, bardzo elegancki, bardzo naturalny kolor, który super wygląda. Kupiłam jeszcze trzy rzeczy w Naturze i pierwsza z nich to taki korektor rozświetlający z firmy KOMBO Modeling Illuminator with Ten Up i ja go zakupiłam dzięki Maxi, która go polecała i on kosztował 17 zł i ja myślałam, że on może być takim ciekawym zamiennikiem korektora z firmy NARS Creamy Concealer. I jeszcze nie używam go tak długo, aby mogła stwierdzić w zupełności, że tak jest, ale jak na dzień dzisiejszy jestem z niego bardzo zadowolona i cieszę się, że go kupiłam, bo akurat Kończą mi się moje korektory. Mam jeszcze dwa produkty z firmy Catrice, z których jestem bardzo zadowolona i się nie mogłam się doczekać, żeby się podzielić właśnie z Wami tymi odkryciami. I pierwszy z nich to jest kredka Long Lasting Eye Pencil Waterproof, czyli wodoodporna kredka do oczu, długotrwała w kolorze numer 100 Pearly Bed. I jestem z niej tak zadowolona i naprawdę jest wodoodporna, naprawdę starcza na cały dzień. Kiedy nałożyłam ją pierwszy raz tutaj w kącikach oczu, odwróciłam się na chwilę, bo coś tam innego robiłam i później <laughs> było za późno. Ona nie mogłam jej rozetrzeć, jest tak długotrwała i musiałam użyć płynu micelarnego, żeby ją po prostu zmyć, żebym później mogła jeszcze raz to zaaplikować. Kolor też mi się bardzo podoba. A tu jeszcze jest Sharpener, ale nie widziałam <laughs> tego. Ale numer, tak właśnie przeczytałam teraz. Także jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej kredki. Kosztowała 9,99. Nie wiem, jakie są jeszcze inne kolory, ale ja szukałam czegoś takiego właśnie rozświetlającego. Jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Bardzo impulsywny zakup, ale bardzo, bardzo mnie ucieszył. I kolejna rzecz, którą mi polecałyście i która jest, przyznaję, naprawdę fantastyczna, spokojnie zastępuje inne kredki, które Wam wcześniej pokazywałam. Może nie Anastazję, ale jest bardzo bliska, nie powiem. Chyba Brow Wiz nic nie zastąpi, albo na przykład kredki z firmy MAC Lingering, ale kolor jest bardzo podobny i mam ją w tym momencie też na brwiach, także możecie zobaczyć, jak wygląda. I jest to, w końcu Wam powiem, Eyebrow Stylist, czyli kredka do brwi w kolorze 040 Don't Let Me Brown. Uwielbiam tę nazwę firmy Catrice, inspirujące i bardzo oryginalne. I kredka wygląda w ten sposób, nic to jest specjalnego, ale wiecie, nie wiem, czy to jest wina temperówki ostrzałki, którą próbowałam w Polsce, bo troszeczkę mi się tutaj postrzępiła. Mam tutaj u siebie troszeczkę lepszą z Maka i mam nadzieję, że ona mi będzie lepiej ją ostrzyła, że będzie to lepiej wyglądało. Bardzo mi się podoba też to rozwiązanie na końcu z tą spiralką. I miałam szczęście, bo kiedy akurat właśnie chciałam kupić tą kredkę, bo tam wybrałam się Natury właśnie po nią, nie było jej na wystawie i zapytałam pani, czy może mają i akurat była dostawa i mogłam sobie wybrać także świeżutką. Kupiłam, wiem, że są jeszcze inne kolory, jaśniejsza, troszeczkę ciemniejsza. Ja się zdecydowałam na tą środkową i jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że będzie mi długo służyła. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że może kogoś zainteresowałam jakimś kosmetykiem. Jeżeli macie pytania dotyczące któregoś z nich, to oczywiście zostawcie mi je na dole w komentarzach. Jeżeli może zapomniałam Waszym zdaniem o czymś bardzo istotnym, o czymś, co powinna mieć i przetestować, to też zostawcie mi to w komentarzach, może poproszę mamę o to, żeby mi kupiła i wysłała paczkę. Ja mam też taki do Was apel na sam koniec, bo chcę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam właśnie zakupy, szczególnie te pielęgnacyjne kosmetyki z Polski i chcę Was prosić o to, aby się cieszyć właśnie z tego, co się ma, bo ja Wam bardzo zazdroszczę, że właśnie macie dostęp do takich perełek. I chociaż tak jak mówiłam Wam na początku tego filmu, że czasami tak jest, że kiedy się właśnie wchodzi do nowego miejsca, wtedy się przeżywa ten szok i ma się ochotę wypróbować wszystko. Tak jest właśnie, pewnie by było, jakbyście wy przyjechały do Bootsa albo do Superdruga i zobaczyły te wszystkie kosmetyki, ale po jakimś czasie to się wydaje normalne i dlatego właśnie dobrze czasami jest gdzieś pojechać, żeby później cieszyć się z tego, co się ma. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, słyszenia już niedługo. Pa, pa!